Boskie Pokażcie się to projekt Fundacji Boskie Karkonoskie, czyli grupy kobiet, które się wzajemnie wspierają, motywują i pokazują, że wszystko mogą i że siła kobiet jest ogromna.
Projekt Boskie Pokażcie się powstał w kowidzie, właśnie wtedy, kiedy wszystko nam siadało, kiedy wszystko się zamknęło i też, myślę, głowa usiadła. I postanowiłyśmy zrobić wszystko, żeby pokazać dziewczynom, że można, że nie trzeba się zamykać, że życie nadal funkcjonuje i że potrzebujemy tylko takich sygnałów. A te sygnały muszą być zamknięte osobowo, że są kobiety, które działają, które warto pokazać, bo bardzo dużo z nas działa. Zakasuje rękawy, za zwykłe dziękuję, a czasem nawet za hejt. Robi bardzo dużo, zmienia rzeczywistość wokół nas, poświęca swój prywatny czas za darmo. I naprawdę wpływa na rzeczywistość, która staje się lepsza, ta rzeczywistość wokół nas. I zawsze to światło one kierują na kogoś innego. A my postanowiłyśmy to światło skierować na nie. I właśnie stworzyć ten projekt Boskie Pokażcie się. Wybieramy zawsze w ciągu roku dwadzieścia, dwanaście, w zależności od roku, kobiet, takich działaczek w regionie, które właśnie zmieniają rzeczywistość na lepszą.
Pamiętam, że mocno obserwowałam właśnie tą pierwszą konferencję i strasznie chciałam na nią jechać i już nie było miejsc. Później pamiętam takie komentarze właśnie, jak rozmawiałam tam ze znajomymi, że oglądałyśmy zdjęcia już po tej konferencji i tam jedna z pań mówiła: zobacz, ale tu nie ma nikogo znajomego. Tak nazywać się Boską? To, to nie przystoi, nie wypada. <laughs> No i ja tak pomyślałam, kurczę, może faktycznie ma rację. Ale tak dłużej zaczęłam się nad tym zastanawiać i mówię, nie, no dlaczego nie? <laughs> No i jakoś tak to poszło. Do plebiscytu zgłosiła mnie córka, a ja zgłosiłam córka i dostałyśmy się do tego plebiscytu obie. Wygrałyśmy go. No i później już się zaczęło dziać fajne rzeczy.
Dla laureatek zorganizowana jest sesja zdjęciowa w klimatycznych wnętrzach.
No jest to o, pewna motywacja do dalszego działania dla kobiet, które biorą w tym udział i też dla takich, które później śledzą wyniki tego plebiscytu, przychodzą na te wystawy, oglądają zdjęcia, niejednokrotnie właśnie od, odnajdują po części siebie w tych różnych historiach. No i też daje to możliwość bycia, nie wiem, zauważonym przez inne kobiety, że można coś robić. Niekoniecznie jakimiś wielkimi środkami, ale po prostu chęcią do działania i pociągnąć za sobą też inne osoby, bo czasami jest tak, że one chciałyby coś robić, ale boją się zrobić ten pierwszy krok. I później jakoś tak jedna drugą za rączkę i można zrobić coś fajnego.
Ten projekt daje bardzo dużo mm, takiej siły wewnętrznej, y, No dużo motywacji, takiej walki chyba o siebie.
Fundacja Boskie Karkonoskie, która organizuje tę inicjatywę, wspiera i edukuje kobiety, a od lat promuje i przekonuje, że każda z nas jest wyjątkowa.
One pokazują i te kobiety swoimi działaniami, i te zdjęcia, że piękno jest w nas, że siła jest w nas, że wszystko siedzi w głowie i że naprawdę tylko od nas czasem zależy, czy bierzemy ster życia w ręce i prowadzimy nasze statki, czy tkwimy na mieliźnie i tam udajemy, że jest nam wygodnie. I ta wystawa pokazuje, że trzeba brać stery w ręce i płynąć ze swoim statkiem na szerokie morze.
Dla Echo dwadzieścia cztery Anna Stańczak.